Słuchajcie, David Baszucki zdradził nam, co będzie główną nagrodą. Ja nie mogę, widzowie, no po prostu nie wierzę w to, co widzę. Milion dolarów! Jeden zwycięzca mega oznacza jeden milion. Powodzenia wszystkim. What the heck? Holy shit! Ah! <laughs> I'm sorry, I'm sorry. Ale to jest tak ekscytujące. Co jest grane? A więc na linii jest milion dolarów. Pierwsza osoba, która wygra. Crazy! No ja nie wiem, co ja tutaj mogę więcej powiedzieć. We are gotta log in, boys and girls. Oh, we gotta log in because there's a big prize on the line. Słuchajcie, mamy nawet już stronę eventu, zobaczcie, odliczanie one winner, one million dollars. Tutaj mamy informację o tym, że event będzie i tutaj mam tak: can you outsmart, outplay and outrace the best of the best and win one million dollars? Prove it. No i tu mamy jeszcze dodatkowe informacje, takie jak na przykład kiedy, moi drodzy, event się zacznie, czyli trzynastego marca, a zakończy się on dwudziestego czwartego marca, z tym, że wielki finał odbędzie się czwartego kwietnia. Dlaczego akurat wtedy? Bo dziesięć osób, które będą się kwalifikować do wielkiego finału, zostaną zaproszone do, uwaga, siedziby Robloxa, tak jest, i będą właśnie walczyć między sobą o główną nagrodę, czyli milion dolarów. <laughs> Yo, naprawdę szalone. Pierwszy raz w historii Robloxa mamy coś takiego, a jeżeli chodzi o ilość gier, to będzie tylko dwadzieścia pięć gier. Tutaj mamy to potwierdzone. No dobra, okej. No i każda z gier ma tokeny, które musimy zdobyć, żeby odblokować sobie itemki w lobby eventu. Plus jeszcze kilka innych informacji, także uff, będzie co robić. Okej, a więc oprócz tego mamy również giereczkę. Jak widzicie, gra została już otworzona i jak sobie wejdziemy, to mamy odliczanie i <laughs> no co? Ja jestem naprawdę gotowy. Mamy też o tym wpisika na blogu, no i możemy sobie tutaj zobaczyć przykładowe gry, które wezmą udział sobie w evencie. Kilka tutaj mamy podanych. Możemy też się dowiedzieć e, innych informacji, które już wam mówiłem, ale znajduje się tutaj informacja ekstra, bo oprócz nagrody głównej, czyli miliona dolarów, będziemy mogli sobie również zdobyć pięćdziesiąt itemków, tak jest, które zostały specjalnie pod ten event stworzone, w szczególności dla młodszej publiki. No właśnie, dlaczego? Dlatego, że no niestety, jeżeli macie poniżej trzynastu lat, to nie możecie brać udziału w wyzwaniu i właśnie w wyścigu o te milion dolarów. Natomiast możecie zdobyć sobie darmowe itemki, także dla każdego coś tutaj zostało zrobione. No ja na pewno jestem w grze, jestem naprawdę potężnym graczem, także powodzonka wszystkim, którzy będą próbowali, ale musicie uważać na mnie, bo ja naprawdę jestem poważnym i groźnym zawodnikiem i będę starał się zrobić wszystko, żeby wygrać te milion dolarów. Także na koniec jeszcze raz życzę wam wszystkim powodzenia. Już myślałem, że nie ma szans, żeby tego typu eventy wróciły, a tutaj proszę, evencik na styl R P O eventu, yy, w którym do wygrania jest, no, milion dolarów. We are so freaking back!
<sighs> Także co ja tutaj mogę więcej powiedzieć? No tak jak mówiłem, I'm officially sorry, Roblox. No, oficjalnie cię przepraszam, Roblox, I'm sorry, I was wrong, myliłem się. Naprawdę dobra robota. E, No, Roblox ugotował, e, Roblox cooked e, boys and girls. Takiego czegoś jeszcze w historii Robloxa nigdy nie było, więc ja naprawdę nie mogę się już tego doczekać. Wydawało mi się, że tego typu eventy już nigdy nie wrócą, a teraz proszę, event taki jak R P O i nagrodą główną jest milion dolarów. No naprawdę jestem podekscytowany, I'm hyped right now, I'm so hyped. Pozwólcie, że powiem wam jeszcze jedną rzecz. Nie opuszczam swojego pokoju, dopóki nie uda nam się rozwiązać wszystkich zagadek i wbić się do tych top dziesięć osób, żebym mógł polecieć do siedziby Robloxa i zmierzyć się o główną nagrodę. Wiemy też, o co chodziło już też C E O z tym jednym postem, który opublikował na swoim Twitterze. Poznajecie tutaj tą osobę? Okazuje się, że jest ona z serialu Austin Powers i to jest akurat plakat, który znalazłem. Może po prostu powiedzmy, że jest on ciekawy. No i właśnie ta osoba w pewnym momencie wypowiada właśnie słowa one million dollars i dlatego właśnie David Baszucki opublikował tego tweeta. Także co? The Hunt Mega Edition! Let's go! Też jestem naprawdę podekscytowany, bo okazuje się, że również w tym evenciku będzie Tower Defense Simulator, a ja naprawdę uwielbiam tą grę. No i mamy też również tutaj to, to wygląda naprawdę niesamowicie, także yeah, The Hunt Mega Edition trzynastego marca! Nie mogę się naprawdę tego doczekać! Let's go! Pressure jest również potwierdzone. Here we go! Mamy kolejną potwierdzoną grę, a tą grą jest e, Dusty Trip. Zobaczcie tutaj ten tekst. Happy Hunting. I love this. First to the token, Untitled Tag Game is in the Hunt Mega Edition. Zobaczcie tutaj to, no naprawdę wygląda to fajnie, nie będę tutaj was oszukiwał, naprawdę wygląda to fajnie. Także mamy kolejną potwierdzoną grę. Wygląda na to, że mamy kolejną potwierdzoną giereczkę i jest to giereczka Chained Two Player Obby. No i nie będę tutaj ukrywał, to naprawdę wygląda fajnie. A teraz również możecie zobaczyć pozostałe gry, które również wezmą udział w tym evencie. Jedna rzecz, o której muszę tutaj jeszcze wspomnieć i o której wspominał Crick, no fajnie byłoby, gdyby Roblox przeznaczył te pieniądze na Egg Hunta, that would be cool, no ale słuchajcie, jeden milion dolarów dla nas, no nie oszukujmy się, brzmi to również naprawdę bardzo fajnie. Kiedyś szukanie kluczy i Dominus dla zwycięzcy, a teraz jeden milion dolarów. Och, no i prawie zapomniałem o tym, że w trakcie eventu R P O była dostępna również druga nagroda główna i tą nagrodą były złote skrzydła Golden Wings of the Pathfinder. Także ta nagroda była dostępna dla wszystkich pozostałych osób, które ukończyły evencik. Miejmy nadzieję, że ludzie nie będą źli na osoby, które będą finalistami. Roblox stara się zrobić wszystko, by było to sprawiedliwe. Tym bardziej, że specjalnie Roblox zaprasza nas do swojej siedziby, żeby właśnie uniknąć problemów z hakowaniem, czy też właśnie z jakimiś exploitami.
No ogólnie tego typu problemów, po prostu żeby nie było problemów z cheaterami. Także Roblox stara się jak może, żeby uniknąć jakichkolwiek problemów. Także bądźcie szczęśliwi, cieszę się tym evencikiem i nie bądźcie źli na zwycięzców, bo w trakcie eventu Ready Player One, kiedy wygrał Roku i zdobył właśnie Dominusa, tak naprawdę go wygrał, Dominusa Venari, no to nie wszystkim się to podobało i no niektórzy byli naprawdę bardzo, bardzo niemili dla niego. Także pozostajemy w tym dobrym nastroju i wszystko będzie w porządku. Jeśli chodzi o itemki, które będziemy mogli zdobyć sobie w tym evencie, no to jeszcze żadnych leaków nie ma, więc nie wiemy, jak one będą wyglądać, ale kto wie, może jakieś jajko czy jajka dostaniemy. Ważna informacja, w momencie, w którym montuję ten film, otrzymaliśmy pierwszego leaka. I jest to leak tego oto itemka, jednakże prawdopodobnie będzie on płatny, więc będziemy musieli go kupić. No ale nie będę was tutaj oszukiwał, naprawdę wygląda bardzo fajnie. Pamiętajmy też, że będziemy mieli dwa questy, te zwykłe i te Gunter questy. No i właśnie te Gunter questy prawdopodobnie będą przybliżać nas do tego, aby zostać właśnie finalistą i potem konkurować o milion dolarów. Przepraszam was za mój głos, jeśli brzmi inaczej, ale no jest aktualnie poranek. No a ja oczywiście nie śpię, bo montuję dla was ten film. No i też zarwałem dla was nockę, żeby go dla was opublikować, więc naprawdę mam nadzieję, że go docenicie i zostawicie tutaj łapeczkę w górę i subskrypcję. Jakby no przespałem się tylko troszeczkę i pewnie jak skończę ten film montować, to <laughs> udam się na naprawdę upragnioną drzemeczkę. Zastanawiam się również teraz, czy będziemy mogli otrzymać sobie pięćdziesiąt darmowych itemków, czy też jednak dwadzieścia pięć darmowych itemków będzie za darmo, a pozostałe też poniekąd jakby będą za darmo, ale będziemy mieli Battle Passa i pozostałe dwadzieścia pięć itemków po prostu będzie innymi wersjami dla podstawowych itemków. Więc mielibyśmy podstawowe itemki w Battle Passie, no i również te itemki premium, jak właśnie zakupimy sobie pasa. Myślę, że zobaczymy, no i pewnie też dodatkowo oprócz tych itemków będziemy mogli sobie kupić jakieś płatne. Tym bardziej, że otrzymaliśmy już leaka tak owego płatnego itemka prawdopodobnie, więc jest to naprawdę prawdopodobne. Po więcej informacji i leaków ze świata Robloxa, jeśli chcecie, to możecie zobaczyć sobie mojego Twittera, jest to polskie konto, no i naprawdę polecam wam je sobie zaobserwować. Po również inne newsy nie tylko ze świata Robloxa możecie sprawdzić sobie moje drugie konto na Twitterze, tyle że je prowadzę w języku angielskim, ale Twitter ma opcję tłumaczenia, więc możecie sobie je przetłumaczyć. A na koniec zobaczmy sobie jeszcze to. A battle for one million dollars. Do you have the brains, skills and speed to win? Prove it. Let's go. What we got, Roblox? Co my tutaj mamy? One winner. One million dollars. A mega final. Live at Roblox H Q. Do you have what it takes?
Prove it. Yo! To wygląda niesamowicie. I'm not gonna lie. This looks sick. Odwołuję z tej okazji wszystkie swoje plany, no prawie wszystkie, niestety niektórych nie mogę odwołać, ale nie gadajmy teraz tutaj o tym za wiele. W każdym razie będę siedział tutaj, przed moim biurkiem i będę grał w ten event, żeby zdobyć główną nagrodę. Dlatego przepraszam mamo, przepraszam babciu, przepraszam rodzino, ale robię to z dobrego powodu. Minie trochę czasu, zanim znowu ponownie będę mógł dotknąć trawy. Także co, panie i panowie, chłopcy i dziewczęta, przygotujcie się na naprawdę niezapomnianą przygodę.